A my zapraszamy Państwa teraz na, na Ligę od Kuchni rzeczoną. Lech Poznań grał z Ruchem Chorzów. Pierwszy mecz trenera Urbana. Zaprasza Adam Westfal.
To był zaszczyt, że powierzono mi taką rolę.
Powodzenia.
Dziękuję. Lech Poznań to jest uno de los grandes, jak mówią w Hiszpanii.
Takie to nowe zwyczaje, panie trenerze.
Nie, nie było, jak zwyczaje się zmieniły. Witam.
Miałeś dłuższą przerwę, Jasiu, nie?
No nie było mnie, wiesz?
No myślę, że każdy, kto interesuje się piłką, nauczył się tego, że piłka nożna jest nieprzewidywalna.
No dla mnie wydawało się, że nie było nic tam takiego, co mogło być do gwizdnięcia. Mówię, spadł na piłkę i czy ją zagarnął, czy nie, no to już powtórki wideo nam powiedzą.
W telewizji zobaczymy.
A widać?
<laughs> Ja, ja też z boiska tylko.
A nie gdzie?
Nie.
No też nie widziałem.
dwudziesta piąta minuta, Lipski wrzutka, szansa dwa zero! dwa zero, Ruch Poznaniu, Stępiński!
Jeżeli ktoś tutaj już dopisał punkty Lechowi, no to gratuluję.
Będziemy gonić wynik, chcemy za wszelką cenę wygrać.
Widzą ktoś? No nie. No właśnie, za.
I nie jest łatwo się podnieść w sytuacji, w jakiej znajduje się Lech Poznań. Na pewno chwała chłopakom za to, że potrafili uratować chociaż ten jeden punkt. Natomiast my jesteśmy w takiej sytuacji, że potrzebujemy trzy i tym bardziej grając na własnym boisku.